Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy sernik homogenizowany na zimno. Potrzebować będziemy cztery serki, dwieście mililitrów śmietany trzydziestoprocentowej, dwie łyżki cukru pudru i tutaj mam galaretki. Dwie galaretki pomarańczowe rozpuściłam w szklance wody. I to mamy składniki sernika. A tutaj mam syrop z brzoskwiń, półtora szklanki syropu z brzoskwiń i cztery łyżeczki żelatyny. Żelatynę zaleję wrzącą wodą, rozpuszczę i złączę z syropem z brzoskwiń. Tutaj mam formę wyłożoną herbatnik, y, biszkoptami, a na wierzch sernika ułożymy połówki brzoskwiń. Teraz śmietanę ubijam z cukrem na sztywno. Śmietanę już mam ubitą, dodaję serki. Ja tutaj miałam cztery serki, sto pięćdziesiąt gram każdym. I to należy połączyć ze śmietaną i dolewamy galaretkę. I całość łączymy. Tak, masę mamy połączoną. I teraz już mi się gotuje woda, więc zaleję paroma łyżkami wody i rozprowadzę żelatynę Tutaj mam i doleję do syropu z brzoskwiń. A tutaj masa mi stężeje, bo jest dosyć płynna, więc mi stężeje. Zalewam paroma łyżkami wrzącej wody i mieszamy do całkowitego rozpuszczenia. I również będziemy studzili, bo to później będzie wierzch naszego sernika. Całkowicie musi być żelatyna rozpuszczona. Ona musi być płynna. Tak to wygląda, ale ona jeszcze troszeczkę, musimy ją mieszać do całkowitego rozpuszczenia, a masa musi leciutko stężeć. Masa nam już leciutko stężała, żelatyna całkowicie rozpuszczona. Dolewamy do syropu z brzoskwiń i studzimy. Później zalejemy tężejącą galaretką nasze brzoskwinie, a teraz masę serową przekładamy do formy i dajemy do lodówki do zastygnięcia. I będziemy mieli sernik na zimno z serków homogenizowanych. Masa serowa już nam stężała, a tutaj mam tężejącą galaretkę na syropie z brzoskwiń. I teraz połówki brzoskwiń układamy i zalejemy tężejącą galaretką. I będziemy mieli sernik na zimno homogenizowany. O. Może jeszcze na środek damy jedną połóweczkę. Ja miałam puszkę brzoskwiń. I teraz delikatnie zalewamy sernik galaretką i dajemy do lodówki do całkowitego stężenia.
I tak oto wygląda sernik homogenizowany na zimno. Odkroimy brzegi i ukroimy kawałeczek. Zawsze powtarzam, że najlepiej jak ciasto jest całą noc w lodówce. O, pięknie odeszedł. I teraz ukroimy kawałeczek. Nie wiem, czy dobrze dokroiłam. O, idealnie. I tak oto wygląda sernik na zimno homogenizowany. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepis mamy kropka p l. Sernik homogenizowany na zimno.